Siemano, ja jestem Silvus i witam was <clears throat> w pierwszym odcinku z gry Pokémon Fire Red. Tak, będziemy grać. Sorry za taką jakość, ale na razie jestem w trakcie jeszcze ustawiania mojego ustawienia filmów do gier. Witaj, nazywam się Oak, chociaż często ludzie nazywają mnie profesorem Pokémon. Ten świat zamieszkiwany jest przez stworzenia zwane Pokémonami. Niektórzy traktują je jak przyjaciół. Ach, ja sam zawodowo studiuję życie Pokémonów. Nieważne, opowiedz mi lepiej coś o sobie. Powiedz mi, jesteś chłopcem czy dziewczynką? Chłopak! No a więc na początek, jak się nazywasz? Oczywiście, że S, S, I, L, Sil, W, U, S. Dobra, Silvus. Przejdźmy do rzeczy. Racja, więc jesteś Silvus, tak. To mój wnuczek. Jest twoim rywalem od czasu, gdy byliście dziećmi. Jak miał na imię? On miał na imię D, U, P, E, K. Dupek. R. Czy to Dupek? Tak. Właśnie, już pamiętam, ma na imię Dupek. <laughs> To jest właśnie najlepsze. Silvus, twoja własna legenda Pokémon właśnie się rozpoczyna. Świat snów i przygód z Pokémonami czeka. Ruszaj więc. Dobra. A. Racja. Silvus włączył PC. Co chcesz zrobić? Podejmij przedmiot. Potion. Dobra. Anuluj. Anuluj. Wyłącz. Dobra. Idziemy teraz na dół. Siemano. Idę w świat. Hihi. Dobra, więc idziemy teraz do trawy, żeby nas Oak zaczepił. Hej, stój, nie wychodź. To niebezpieczne. W trawie żyją dzikie Pokemony. Potrzebuję własnego Pokemona dla ochrony. Wiem. Chodź szybko za mną.
To będzie taki krótki film, jakby co. O, jest dupek. Dziadku, mam dość czekania. Dupek? Niech pomyślę. No tak, powiedziałem ci, żebyś przyszedł. Zaczekaj. Więc Silvus, tam leżą trzy Pokemony. Haha. Znajdują się wewnątrz tamtych Pokeboli. Gdy byłem młody, byłem trenerem Pokemon. Ale teraz jestem już stary i zostały mi tylko te trzy. Możesz wziąć jednego. Idź, wybierz sobie. Hej, dziadku, to nie fair! A co ze mną? Spokojnie, dupek, ty też dostaniesz. Dobra. Twój wybór padł na Squirrela? Ten jest wart wytrenowania. Więc Silvus, chcesz wodnego Pokemona Squirrel? Nie. Rozumiem, interesuje cię Bulbasaur. Jest łatwy w treningu. Więc Silvus, chcesz wziąć trawiastego Pokemona Bulbasaura? Nie. No to... Tak, wybierasz Charmandera. Trenuj go bardzo ostrożnie. Więc Silvus, chcesz wybrać ognistego Pokemona Charmandera? Tak. Ten Pokemon jest naprawdę energiczny. Silvus otrzymał Charmander od profesora. Czy masz ochotę nadać imię temu Charmander? Nie. Dupek. No to ja wezmę tego. Dupek otrzymał Squirrel od profesora Oaka. Dobra. Co? Co, Dupek? Co, Dupek? Chcesz mnie wyzwać? Dupek, czekaj, Silvus, sprawdźmy nasze Pokemony. No chodź, sprawdzimy się. Kurde. Rywal Dupek chciałby walczyć. No i tak będzie cały czas. Idź cal Charmander. No, no, no. No cóż, jak zawsze porywczy Silvus. Nigdy wcześniej nie prowadziłeś walki Pokémon, prawda? Walka Pokémon zaczyna się, gdy dwóch trenerów stoczy z sobą pojedynek. Trener, który spowoduje, że Pokémony wroga zemdleją, zmniejszając ich HP do zera, wygrywa. Ale więc nauczysz się w praktyce niż w teorii. Spróbuj przeprowadzić walkę sam na sam. Scratch! Ha, ha, ha. Zadawanie obrażeń wrogu jest kluczem do zwycięstwa. Uuu! Zły wybór. Obrona spada. Ale co z tego, ja będę cały czas cię atakował. To drugie jest ten drugi atak jest zmniejszeniem ataku na wroga. Czyli nie może silniej atakować. Chyba że ma krytyczny cios, no to to co innego. O fuck, fuck, fuck. Ale już chyba wygrałem, no nie? <laughs> Ha, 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 no i co? I co, dupku? Wygrałem. Charmander ma już szósty level. Huhu, jupi!
Co? Niewiarygodne! Wybrałem złego Pokemona. To sobie zmień. Będzie jeszcze lepiej. Wspaniale. Wygrywając zdobywasz nagrodę. Twoje Pokemony stają się silniejsze. Walcz z trenerami i trenuj Pokemony. Okej, będę walczył moimi Pokemonami, by były silne. Silvus, dziadku, no to spadam. Pff, co za dupek. No więc to będzie chyba... Spójrz, skopiowałem to, co pisał na jednym z tych znaków porada. Porada, wciśnij start, by uruchomić w menu. To... Które to jest start? Takie są użyteczne, czyż nie? A, dobra. Później się przekonam. Tak więc to będzie chyba koniec naszego pierwszego odcinka, więc... O, fuck. Nie wiem, który to enter. Ratunku! Przedmiot w torbie może zostać przypisany do guzikowi select. Dobra. O jest! Dobra. Tak więc zapisujemy. Czy chcesz zapisać grę? Tak. Zapisuję, nie wyłączaj zasilania. Silvus zapisuje grę. Dobra, to będzie koniec. Przygody w trawie będą w następnym odcinku, a ja się z wami żegnam. Pa, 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 pa!